Dobra, cicho, cicho, cicho. Siema. W tym filmie drugi odcinek chyba już ze Scrap Mechanic. Scrap Mechanic. <laughs> Scrap Mechanic. I będziemy dzisiaj testować mystery boxy.
Usiądź tutaj.
Nie. Nie, ja wiem.
Usiądź.
Dobra, to ty usiądź.
<laughs>
Ej, czemu nie mogę? O, jestem. <laughs>
Ło.
Kole, poleciałeś! Ło! Dobra, już. Dobra, stawiaj mystery boxa!
Ja pierwszy, ja pierwszy.
Tak, ty pierwszy.
Różowy.
Różowy, no to fajny kolor. Wiesz co?
Czekaj. O, w dupę, co jest?
Nie ufam temu. Ej, a ja?
Otwieram daj. Nie, nie, proszę, nie.
Ej, jeszcze ja! Jeszcze ja!
Czekaj.
Jeszcze ja! Jeszcze ja! Coś nie leci chyba.
Co to Ej, bo mi się kamera glitchuje, jak ją zmienić?
O kurde! O fuck!
Jak się kamerę zmieni?
X i C. Ej, bo to jakoś nie leci chyba trochę, wiesz?
Ale w sensie inaczej kamerę.
A ja wiem, dlaczego to nie leci! <laughs> Bo my to do ziemi przymocowaliśmy, w sensie ty.
Nie, to nie jest to jest odczepione.
To jest serio, to czemu to nie leci?
Nie wiem, gówno, teraz ty.
Dobra, teraz ja, dobra.
Czekaj, znajdę sobie w opcjach.
Mało trochę tych mystery boxów mam, no muszę się przyznać. Bo ja to sobie minutę temu pobierałem. Dobra. Mogę dwa małe postawić?
Tak?
Dobra.
Nie, jeden.
Dobra, stawiamy jeden. Aha, myślę, że on mniejszy będzie.
Czekaj.
No dobra. O kurwa, ale poleciałeś.
Kurde! Czekaj, F5? Co to jest za gówno?
Dobrze. O, a wiesz, że nie.
O Jezu! Tyle?
Chyba tyle.
Mogę to wysadzić? Dobra, teraz ja, teraz ja.
A. No teraz ty, teraz ty.
Mam...
O, <laughs> ja też go mam.
Dobra, to czekaj. Guzior. Tutaj jest guzior. Chodź. Oj!
Ała. Pokaż, co to jest. <laughs>
To jest.
Co tu się wydarzyło? Czemu on wybuchł i nic z niego nie zostało? Wiesz co?
Wiesz co, może ty lepiej teraz, może.
No ps. Dobra, proszę bardzo. O nie, ja już widzę, co to będzie. Patrz, patrz na to.
Zbieraj. To działa? Czekaj.
Ej, bo ten guzik jest do czegoś podpięty.
Czekaj.
O fuck.
Oj. Ej, bo zepsułem chyba. Wiesz? Ja to zepsułem.
Czemu? Co ty zadzwoniłeś? Dobra, jeszcze...
To odłączyłem koła i <laughs> odłączyłem guzik.
Jeszcze raz. Jeszcze raz. Jeszcze raz ten sam... Kuźwa. Dobra, jeszcze raz, chodź.
Ej.
Może teraz zadziała. Kliknij.
Kuzie. Czekaj, zostaw. Wejdźmy od góry może, bo coś... Tu jest siedzenie w ogóle?
Wiesz co, to jest taki, że on nam ucieka. O kuźwa.
O dupę.
Łap go!
Pomocy!
Łap go!
Pomocy!
Łap! No kuźwa!
Pomocy!
Łap go, no łap go!
Pomocy!
No nie! Poczekaj, poczekaj, ja mam pomysł, ja mam pomysł.
Pomocy.
Poczekaj!
Nie. Border widzę.
Ja jadę po ciebie.
O Jezu!
Jadę po ciebie!
Ej, bo to po mapie lata.
O kuźwa. Zaraz będę! No ty kurde frajerze, no co ty zrobiłeś? No i co ty żeś zrobił?
Dobra, teraz ja.
Dobra, teraz ty.
Teraz na mnie.
Ty.
Ej, podnośnik mi... O. Czekaj, jakiś mystery box. <laughs> Słyszę to. Usuń.
Ale nic nie robię.
O. Mam coś takiego, chodź. Tu z guź. Co?
Gdzie?
Czekaj. Tutaj, tutaj. O. Uwaga.
Takie siedzenia w ogóle istnieją?
Siadaj.
What the fuck?
Zrobi dwa.
O, no już widzę, co to robi.
A trzy? Wow! Ej, bo to...
Wolne, nie podoba mi się.
Dobra, teraz ty.
<laughs> Dobra, teraz ja. Wiesz co, ja mam mało dosyć tyle tych... No zostaw mnie już! No zostaw mnie! Patrz, kolejny różowy. Kolejny różowy. Chodź. Oła. No pod mapę wpadłem przez ciebie! Ty debilu, no co ty zrobiłeś?
Co to jest?
No kuźwa. No to niezły mystery box.
Ale gówno, dobra, czas na mnie.
Kuźwa, ale sraka. Wiesz co, lecisz w kosmos.
Czekaj. Jest no... Czekaj, czekaj. A modów nie mam na ten.
No.
A mam... O!
O kurde. Nie, zmiażdżyłeś mnie!
Mały. Jest. <laughs> Chodź.
Co ty robisz? Ej, bo to trzeba było otworzyć.
Jak ty teraz to wyjedziesz mózgu?
Ej, bo my.
Albo nie, poczekaj, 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 poczekaj. Otworzę ci to. No kuźwa.
<laughs>
No i dawaj, jedź. Jedź!
Odłącz mi koła od tego żółtego.
A, już.
To przymocowane.
Ała! Teraz to. Kuźwa, no poczekaj!
Nie!
Nie jedź! No.
No
<laughs>
Dobra, to ja też.
Dobra!
Ej, to może twój teraz.
Dobra, teraz mój. Teraz mój w takim bądź razie. Ale odsuń się, odsuń się. Ała.
To jest.
On nie był już? Nie, ja jestem głupi. O, kuźwa, on się otwiera czy nie?
Co to jest?
<laughs> Nie mam pojęcia.
Tak.
O, tutaj guzik.
To jest guzior.
<gasps> Dron! Poczekaj, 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 wyłącz go, wyłącz go. Kuźwa, co ja robię? No i teraz, leć. Papa Piotrze! Dobra.
Żegnam. Nie, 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 nie.
Dobrze. Odcinki będą bez Piotra.
Pomocy. Pomocy. Ej, ja spadam.
Odcinki będą bez Piotra w takim bądź razie. No dobrze, kolejny prezent. O kuźwa.
A teraz mój.
Kolejny prezent, proszę bardzo, taki czerwony, fajny.
Pomocy.
Jakby go tutaj...
Pomocy.
Gdzie się go włącza? O, tu. O kurde, ej, ej, zobaczcie, to jest takie autko jakby. Autko takie śmieszne. Ale gówno. A nie, to nie... O nie! A nie, dobrze zrobiłem chyba. Kuźwa, klikać nie umiem w tej grze. Dobra, jedziemy. Ło! Ło!
Lagi.
Ło, kurde! Co się dzieje? O nie! O nie! O nie! O nie! O nie! O nie! O nie. Bardzo źle to się układa.
Ej, jadę.
<laughs> Dobrze, dobrze, no to jedź, jedź, jedź. Czekajcie.
Widzisz mój pojazd?
Nie, nie widzę jeszcze.
Dobrze.
I w sumie to nie chcę widzieć. Ej, moment.
A fajny jest.
Czyli... Nie, dobra, nie robię tego. Jestem złym człowiekiem. Wow! Dobra. Out, out, usuwamy to.
Siema.
Dobra, teraz twój prezent. Proszę bardzo. A to jest mój pojazd, fajny.
Już. No a mój?
On nie jedzie w ogóle do przodu, tylko się kręci dookoła. Ciebie też usuwamy. Nikt ciebie nie chce.
Dobra. Teraz jakiś mini mystery box. Uwaga, chodź.
Już idę.
Uwaga.
On odleci w kosmos. A nie, ja z nim odlecę. Jak to ma działać?
Oj. Dobra, dziwny. Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Dobra, dobra.
Dobra. Trzej.
Co jest?
O, taki mystery. O, nie działa.
Pokaż.
Taki mystery.
<laughs> Nie! Nie, ej, ej, poczekaj.
Zostaw to.
Nie! Ja wiem, co to robi.
O, tu jest coś stoiłem.
O nie!
Zobaczmy. Kliknijmy. Kliknij, bo ja nie wiem, co to jest. Kliknij.
To odleci. Już o tym. No, kuźwa.
Nie, to się otwiera.
Ja nie mogę.
A. <laughs> Czekaj, był taki.
Mogłeś powiedzieć, że mi się spodoba, to od razu powiedział.
O.
No, pokaż.
O.
Co tam jeszcze masz?
Czekaj.
Wow! Ty, jak w Team Fortress, co nie, pa.
Zostaw mnie.
Hup. Ty, ej, no normalnie, patrzcie na to.
Zostaw mnie. Proszę cię. <laughs> Debilu! Czekaj.
<laughs> Ło, co to jest? Nie!
To jest?
Łap to! Łap to, nie! <laughs> Kurwa.
Nie mam mystery box.
Dobra, teraz ja. Teraz mój.
Ja coś pobiorę, czekaj.
Do czegoś jest podpięty? Dobra, wiesz co. Tego nie było. Jeszcze raz. Ej, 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 ej. Ty, bo mi się już prawie wszystkie mystery boxy skończyły.
Co?
To jest mój ostatni. <laughs> Dobra.
Tak.
Mega box fury, a nie fany. Chodź. Ej, dobra, chodź, bo ten jest mocny, no ten jest mocny, no chodź tu.
Czekaj no.
Bo ci wysadzę.
Dobra, czekaj. Zostaw.
A ja wiem dlaczego tamten. A nie. No i teraz.
I... Dobra, pobrałem trochę. Sporo. Co się dzieje? Słyszę coś.
Chodź. Chodź, to jest mój mystery box, on jest naprawdę fajny. Chodź.
Pedale.
No, no, <laughs> no to, no my razem nie wjedziemy.
<laughs>
No nie, no co ty No co ty <laughs> Dobra, człowieku, coś inny jakiś.
No wejdzie się, no nie bij. Jestem na dachu. O!
O kuźwa.
Wow!
Ej, ej, mam taki śmieszny pomysł, patrzcie.
Ja też.
Czemu on nie leci nagle? Aha, bo tego nie miałem usuwać chyba. O kurwa.
Wow!
Czy ty jest...
Ej. Ej. <laughs>
Drugi raz, w który... No, coś... Kurwa. Drugi raz, kiedy Piotr postanowił sobie odlecieć od nas. Okej. Się nad czymś... Ale lagi! 7 FPS-ów! Co ty robisz, człowieku?
Już nic nie było temu.
Co ty robisz? O kuźwa. Okej. Ej, dobra, wiesz co? Dobra.
Teraz ja, bo ja pobrałem dużo.
No dobra, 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 dobra.
Czekaj, to było... Ten. No, a, ten. Ten nie działa, zarąbiście. Ten.
On nie wygląda ciekawie.
Taki mystery box. Na poważnie gadasz? Co to jest? Okej, mam kolejne.
<laughs> Dawaj kolejny. No dawaj, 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 dawaj.
Oj, nie działa. Czekaj, daj chwilę.
No, daję ci chwilę.
Robić coś muszę.
Dobra.
Dobra. Kolejny. Czekaj. O, to porządny.
M. M jak Marek.
Co?
My o... No poczekaj.
Wow!
Wow. Dawaj z kolejnym.
Dobra, kolejny, kolejny.
No, <laughs> dawaj z kolejnym.
Było.
Kuźwa.
Płaski.
To kliknij to. <laughs> Ja nie mogę. Nie!
<laughs>
Nie! Zostaw mnie! Zostaw mnie! Już! Poczekaj, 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 poczekaj. Nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj! A nie strzelaj, już serio ci mówię. Mam coś dobrego, mam coś dobrego. Patrz. No ale nie strzelaj, serio ci mówię, dobra? Czekaj.
Ej, bo to jest... A nie, myślę, że to większe będzie.
To myślałem, że to domek Simpsonów ten.
<laughs> Ale myślę, że to będzie dużo większe, ale fajne w sumie.
A wiesz co, bo u ciebie na filmie to się tam glitchowało, u mnie to normalnie wyglądało. A to ładne jest w miarę.
Ej. <laughs> Ej, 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 poczekaj, poczekaj, poczekaj. No ty debilu, no! Patrz, patrz, ej, widzisz tu wieżę, widzisz tu... Ty frajerze, to... Wiesz co, on ci...
Dobra, kolejny.
Tak.
Uwaga, chodź. Teraz normalnie.
No ty, no, tak normalnie, że jestem tutaj i widzę, co to jest, no.
No podnośnik do góry, <laughs> podnośnik do góry daj. O no chodź, już. Chodź, chodź. A nie wysadzaj go, chodź. Otwórz, ty otwórz, bo ja nie wiem, co to jest.
Ale ja widziałem wszystko, co było. Ej.
No nie, co to jest?
Co? To jest chyba jakaś moneta.
To są te całe bitcoiny?
Co?
Dobra, te boksy są do dupy, <laughs> masz coś jeszcze.
Mam, chodź.
Czekaj, ja
Proszę bardzo, już postawiłem.
też mam box.
Nie! Nie!
<laughs>
Dobrze, zapraszam. O kuźwa. Nie, dobra, myślę.
Co to za mystery box?
<laughs> No wejdź do środka. Jakie gówno, no ja myślę, że to będzie chociaż trochę wypełnione w środku czy coś.
Wow!
Z tych wodogrzmotów małych, czy jak to bajka się nazywała.
<laughs>
Dobra, bombardujemy. O kurde. Ej, dobra, masz coś jeszcze?
No, bo jak ja to biję, to się źle dzieje. A nie.
Tak.
<laughs> Nie mogę sobie. Kolejny świat to usunie.
Ja nie... Nagrywa się, nagrywa się. Witam po krótkiej przerwie. Nops. Masz jakieś mystery boxy nowe?
Zgadnij. No, mam taki czerwony.
Mhm.
Jeszcze mam... Ojej, nie, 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 usuń.
Co?
Nie, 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 nie wchodź tam.
<laughs>
Nie.
Czemu?
Nie.
Co to było?
Nic. <laughs>
Dobrze, widzowie. Zatem to jest moja Hawira, to jest mój dom, sam na niego zarobiłem.
A więc to jest moja Hawira.
O kuźwa. Nie, nie, nie!
<laughs> Nie, te okna.
Nie! <laughs>
<laughs> Ja wchodzę na strych.
O kuźwa!
Debilu!
Nie, nie chcę tego domu, on jest zbyt zbagowany. Nie no, ale poczekaj no. Ale bo ten dom jeszcze go nie sprawdzaliśmy, a ten Simpsonów był już. Chodź. Dobra, sprawdzamy.
Czekaj.
Chodź! Wchodzimy do środka.
Czekaj.
Standardowo. Tak się drzwi otwiera. Kuźwa. Nara, wchodzimy.
Ej, <laughs> wyjdź z domu.
<laughs> Ej, typa. Nie, teraz zjadą mnie w komentarzach za to, co zrobiłem. Nie! Nie! <laughs> Ej, mam jednego FPS-a.
Już ci naprawię.
Mam jednego FPS-a. Ej, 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 jest problem. Bo ja nic nie naciskam. Serio ci mówię.
No i super.
Ej, bo ja nic nie naciskam. Dobra, mam auto wyrzut. O, już. No poczekaj, ty kurde frajerze.
Dobra, ty masz małego.
Ta? A dobra,
Chodź, lecimy w kosmos, mam dosyć. Oj. Chodź, lecimy w kosmos.
nie, nie!
No chodź.
Dobra, ej, poczekaj, no dobra, dobra, kuźwa.
No przyspał.
No to dawaj, po schodach wchodzimy.
No. Nie, to są kibelki.
No mówię, i to są schody takie. Dobra.
Nie wiem, od kiedy kibelki to schody, ale dobra. Chodź, szybko. I kliknij guzik.
Czemu?
No ten, ale chodź tutaj, no.
A który?
Tym, ale debilu.
Ten?
Ten.
A, poczekaj, poczekaj, nie, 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 otwórz to!
Dobra. No lecimy.
Otwórz to! No nie! No nie, jeszcze nie!
No.
Patrz, jeszcze to trzeba usunąć.
A.
Dobra. O, kuźwa.
No i byśmy z tym leci.
Ale laguje.
Ja, daj mi, daj mi, bo ja wiem, ej serio, ja wiem, jak sterować.
Ale wszystkie sterują chyba.
Siadaj. Nie.
Ale to jest gigantyczne. Ej, wiesz, że my jak przypieprzymy w niewidzialną ścianę, to to będzie nasz koniec? Ej, poczekaj, nie leć jeszcze!
Siadaj, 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 siadaj.
Ty lecisz?
Opie, odłączyłem nam spód. Tak. A nie, nie, bo on się trzyma, nie, on się trzyma linki, nie.
Jakie linki, co ty pieprzysz?
No spód. No oddaj sobie kamerę i zobacz, ale usiądź.
Kurwa!
Patrz, patrz, trzyma się tam to żółte coś.
Czekaj, bo ja... Nie gadaj.
O nie, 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 nie.
O, fuck.
Nie.
No to trochę skill issue.
Dobra, usuń to.
Jak się wycieczka podobała.
<laughs> Git, dawaj jeszcze raz. Jeszcze raz, musi się udać kiedyś.
Teraz chodźmy.
O fuck. Ale... Ej, wybuchło coś!
<laughs> Tak, słyszałem.
Ty, a to nie jest Subnautiki?
Nie wiem.
To jest Subnautiki, to wygląda jak Subnautica.
Dobra, to wygląda czas.
Dobra, postaw ten statek jeszcze raz. Lecimy w kosmos. Ej, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Zostaw go. On jest cool, patrz. Ja. Co?
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Poczekaj, wyłącz go. O, no, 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 poczekaj, poczekaj, poczekaj. No poczekaj, no! Dobra, ja to zrobię tak. I... O tak. O, no, o to chodziło. Teraz. <laughs>
Nie. Jac. A widziałeś kiedyś kanapkę?
Kurwa.
<laughs> Zostaw kanapkę, no sam ją robiłem.
Ale ja ją jem! Ale ja ją jem!
Ja nawet mam pokój kurora tutaj.
Co ty gadasz?
No.
Ja mam twoją matkę.
A, bo ty nie masz matki. Masz coś takiego? No, no.
O kurwa. Dawaj, no postaw coś jeszcze.
A. Zapraszam ciebie. Weź se postaw się. A daj mi, daj mi. Daj mi.
O kuźwa. Daj mu, daj mu!
Dobra. O, ja pier...
<laughs>
Dobra, jeszcze raz.
Ej, zobacz, coś zostało.
Siadaj, chodź. Serio, lecimy. Z przodu, z przodu, z przodu.
Kuźwa, nie mogę wejść. Już.
Weź! Dobra, randomie. Ja bez ciebie lecę, nie da się z tym.
Nie!
Przykro mi. O.
<laughs> Ja nie mogę. Nie no, czemu lecisz beze mnie? Nie! Nie zostawiaj mnie.
Oj.
<laughs> Nie! O nie! Ale lagi zaraz będą, ale zaraz będzie lag.
Od razu tak.
Ej, ej, bo to wybuchło.
Rakiety wystrzeliłem.
O kur...
Ej, zrobię flipa. Czekaj.
Ups. <laughs> Ups.
Słyszę to. No debilu!
<laughs>
A jasne.
Ja nie mogę. O Boże. Trochę jak w Izraelu.
Oj.
Strzelamy.
Leć, nie!
Trafię kiedyś.
Nie!
Tak, trafiłem.
Nie! Nie! Jezu. Na mordę mi.
Ty masz jakiś samolot?
No.
Patrzcie, patrzcie, cześć.
Debilu, bo ci zlaguję kompa za chwilę.
Samolot postaw, samolot lepszy.
Mam samolot, ale dobra, chodź, bo ja mam samolot.
No to
O, czekaj. Zapraszamy na statek Piotra.
O fuck! Co to się odwali? O.
Chodź. Zapraszam.
O! Ej!
No chodź, chodź.
O, Piotrze! Piotrze, to twój!
No ukradł.
Dobra, poczekaj, poczekaj. O kur... Poczekaj, poczekaj. Robimy symulację. No poczekaj!
Siadaj.
Poczekaj, poczekajcie, ZW jeszcze, chwila.
Połaknęła.
Dobrze, <laughs> jakby wam to powiedzieć. Chciałem coś postawić, ale nie pykło trochę. Mam 1 FPS, stały 1 FPS.
Już ratuję. Ratuję. Chwila, bo mi się blok nie chce postawić.
Ej, patrzcie, co będzie. To będzie okropne. <laughs> Kurwa.
O, usuń to, idioto.
Ale ja nie mam jak tego usunąć. W tym jest problem.
Na podnośnik to weź.
Ale jestem za daleko, ja tam nie dojdę. No dobra, daj mi minutę.
Ty dojdziesz za...
Daj mi minutę i dojdę tam. Dobrze, widzowie, widzimy się za minutę, jak już to usunę.
Gdzie to jest?